Cześć, witam się z Wami Asia. Najwyższa chyba pora, zanim jeszcze nie skończyły się wakacje, abym powiedziała o drugiej części mojej top listy gier małych, kompaktowych, mobilnych, czyli takich, które doskonale nadają się, aby zabrać je na wakacje lub jakikolwiek inny wyjazd, jeśli nie mamy zbyt dużo miejsca. A więc miejsca od 5 do 1. Zapraszam. Moją dzisiejszą listę, czyli miejsce piąte, otworzy gra, która jest największa spośród wszystkich, o których Wam dzisiaj opowiem, ale wciąż mobilna, kompaktowa, więc jeśli nie macie zbyt dużo miejsca, chcecie gdzieś pojechać, to spokojnie spełni oczekiwania. Myślę, że warto wziąć ją pod uwagę. I tą grą jest gra Innowacje Karla Chudyka, którą mam nie od tak dawna, a tak naprawdę bardzo wiele lat temu już chciałam ją kupić. Bardzo podoba mi się w tej niedużej karciance, choć potrzebującej trochę miejsca jednak na rozgrywkę, bo mamy tam też planszetki graczy, musimy mieć trochę przestrzeni po bokach, na środku, więc jeśli chodzi o miejsce rozgrywki, no to potrzebujemy trochę większego kocyka, jeśli chcemy grać na zewnątrz. Podoba mi się w tej grze to, że wykorzystujemy karty na wiele sposobów. Generalnie lubię to w karciankach. I tutaj to jest, że zwracamy, w trakcie rozgrywki musimy zwracać uwagę na to, jakie są zdolności na karcie, jaka jest wartość karty, jakie są symbole na karcie. Wszystkie te rzeczy są ważne, wszystkie one przydadzą nam się w trakcie rozgrywki i to kombinowanie, jak zagrać tę kartę, czy trochę poprzeszkadzać przeciwnikom, bo negatywna interakcja również tu jest, którą pewnie, jak wiecie, lubię także w grach. Wszystko to jest clue rozgrywki. Myślę, że nawet wymagającym graczom da dużą satysfakcję ta gra. Jest dynamiczna, w miarę szybko te partie się gra. Całkiem przyjemna tematyka, ładnie ubrana i graficznie, i fajnie nawet wpleciona w rozgrywkę. Podbijamy sobie epoki, możemy czegoś nowego się <laughs> dowiedzieć, a przy tym mieć naprawdę dużo przyjemności z grania i kombinowania, jak właśnie zagrać te karty, który z efektów na karcie, którą mam akurat, będzie dla mnie w tym momencie najlepszy. Spodobała mi się i dlatego szybciutko trafiła na miejsce piąte mojej listy i z dużą, dużą przyjemnością zabiorę ją na niejedną swoją wyprawę. Czwarte miejsce to też trochę większe pudełko, dość nietypowe, jak za chwilę pewnie zobaczycie, i sama gra, no nie spodziewałabym się, że trafi w ogóle na tę listę. W momencie, kiedy pierwszy raz miałam z nią do czynienia, pomyślałam sobie, taka jakaś dziecinna będzie, a kapitalnie się przy niej bawiliśmy.
6, tak, chciałbyś.
Żeby was zmylić.
5. Grzyby, grzyby!
Chyba w jednym momencie byliśmy.
Chyba tak.
I tą grą jest Odyseja. Odyseja, która zabierze graczy w podróż kosmiczną, w dużym takim cudzysłowiu, bo mamy tutaj bardzo, bardzo, bardzo ładnie zilustrowane planszetki. Sama gra oferuje kilka wariantów rozgrywki i możemy sobie, myślę, że możemy sobie robić różne wariacje tego. Założenie jest niesamowicie proste i to jest świetna gra imprezowa.
O, to nie jest, to nie, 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 nie,
Nie.
To nie jest to?
nie.
To?
Tu!
To? <laughs> Ja mam na to.
Ty masz...
Ja.
Poszło! Nie, nie to. Następny.
Teraz ja, tak? Mogę to skończyć.
No nie bardzo.
Dla graczy, którzy oczekują, nie wiem, dużo trudniejszych gier, lubią grać w takie mózgożerne tytuły albo oczekują jakichś dłuższych kampanii, należy traktować tę grę jako absolutnie świetną rozrywkę, świetną grę towarzyską, imprezową i gwarantuję, że będą się doskonale bawić, bo to nie jest żadna taktyka, strategia, absolutnie nie. Ta gra ćwiczy refleks, spostrzegawczość. Tutaj możemy się naprawdę sporo pośmiać. I kiedy zasiądziemy do tego tytułu z dziećmi, zobaczycie, jak dzieciaki potrafią świetnie sobie radzić, jak fantastycznie ogrywają dorosłych. Ja poległam na spostrzegawczości, <laughs> zwykle byłam ostatnia, ale dało to dużo takich momentów, które do dzisiaj wspominam, dużo śmiechu, dużo zabawy. To właściwie mają dostarczać nam gry planszowe, gry karciane, w ogóle gry nowoczesne, tak nazywane. I Odyseja to wszystko ma. Odyseja jest naprawdę bardzo przyjemną, rodzinną, familijną grą imprezową, grą, do której możemy zasiąść w bardzo, bardzo różnym gronie. I może pudełko nie należy do jakichś bardzo malutkich, ale poręczne i nadające się absolutnie na wyjazdy, więc na pewno na wakacje zabieram. Czas na podium. Miejsce trzecie. Miejsce trzecie to gra bardzo malutka, kompaktowa. Tutaj absolutnie można powiedzieć, że to jest nieduża, karciana gra, gra pojedynkowa, a więc gra, która ma w sobie bardzo, bardzo dużo negatywnej interakcji, bo tak naprawdę ona negatywną interakcją jest. Gra, którą mam od roku albo nawet już dalej. A niedawno, jakieś 2 miesiące temu, robiłam recenzję i zasady jej wersji rozbudowanej, czyli Siege Storm Siege Mode, a ja chcę Wam dzisiaj pokazać po prostu Siege Storm. Grę karcianą, w której mamy dwie rasy, które ze sobą się ścierają, które walczą Stają naprzeciwko siebie i zadaniem graczy jest wykorzystanie kart, zagranie ich w taki sposób, aby tę walkę wygrać, aby pozbawić przeciwnika kart, bo karty tutaj są i życiem, i siłą, i jednostką, i atakiem, i obrońcą, i walutą. I to jest coś, o czym mówiłam przy innowacjach, czyli to, że wykorzystujemy karty na mnóstwo sposobów, bo tutaj mamy tylko karty, tu nie mamy żadnych innych rzeczy, oprócz miejsca i przestrzeni, po której te karty się przemieszczają i poruszają. To jest kolejna rzecz, która mi się bardzo spodobała w Siege Stormie, czyli ruch jednostek. Nadanie tej walce takiej bardziej realistycznej formy, to, że jednostki mogą przyjmować różne jakby cechy, mogą być atakującymi, możemy korzystać z ich zdolności pasywnych, przez cały czas mogą stać się obrońcami albo naszym wsparciem. I to jest właśnie to, co urzekło mnie w Siege Stormie i to, że jest ona, zobaczcie, to jest naprawdę malutka gra, więc nawet na jakiś taki nieduży wypad w damską torebkę spokojnie się mieści, więc nie mogła nie znaleźć się na tej liście i zajmuje miejsce trzecie. Jesteście ciekawi, jaki tytuł znalazł się na podium? Napięcie rośnie. No to na pewno będzie nieduża, kompaktowa, mobilna gra. Takie są zwykle gry karciane, więc pewnie nie zaskoczę Was, mówiąc, że na drugim miejscu podium znalazła się gra, która zabiera nas do lochów. W lochach wcielamy się w bohaterki, walczymy z różnymi potworami, przeciwnikami, zdobywając tym samym doświadczenie i umiejętności, a także rozwijając swoją postać po to, aby na ostatnim poziomie lochów spotkać się z bossem, z którym jeśli wygramy walkę, wygrywamy grę. To gra kooperacyjna. Macie już pomysł, co to za tytuł? Karciane Podziemia. W moim przypadku to Las Cieni, czyli samodzielna gra. Co mi się spodobało w niej? Dlaczego znalazłaby się, oprócz tego, że jest naprawdę nieduża gabarytowo, dlaczego znalazłaby się w mojej walizce? Poza tym, że znów tutaj wykorzystujemy karty na kilka sposobów, tylko że trochę z innej strony, bo karty są takimi naszymi drzwiami. Odkrywamy, sprawdzamy, co za nimi się kryje, czy jest tam przeciwnik, z którym chcemy walczyć i zdobyć doświadczenie i polepszyć swoje umiejętności, ćwicząc przed starciem finałowym, czy jednak stwierdzimy, ok, uciekam. Karty wyznaczają nam również czas, upływ czasu, kiedy musimy je spalać, ucieka nam czas, a ten czas przybliża nas do finałowego starcia. Jeśli nie będziemy gotowi na spotkanie z bossem, no raczej będzie ciężko wygrać, więc ważne jest, żeby te walki odbywać. Natomiast w karcianych podziemiach jest bardzo, bardzo fajne to, jak wykorzystujemy, jak odbywa się sama walka.
Mianowicie pojawiają się tutaj kolorowe kosteczki i chyba to układanie kostek, to kombinowanie, jak to zrobić, było takim najfajniejszym momentem albo jednym z najfajniejszych momentów w samej rozgrywce. Rzucamy tu kośćmi i w zależności od koloru oraz wyniku musimy poukładać na miejsca na karcie. Oczywiście zależnie od naszego przeciwnika. Możemy korzystać tutaj z różnych zdolności, mamy też jokery, kostki czarne. Musimy tak to zrobić, aby zdobyć doświadczenie, aby wygrać tę walkę i aby dobrze przygotować się do starcia z bossem. Bardzo przyjemna, dynamiczna, szybka, fajnie zilustrowana i mała, nieduża, kompaktowa gra, która nie potrzebuje też zbyt wiele przestrzeni na rozgrywkę. Ja na pewno karciane podziemia zabieram ze sobą na wakacje i polecam wszystkim, którzy nie mają zbyt dużo miejsca, a chcą sobie kooperacyjnie powalczyć z różnymi potworami. Miejsce pierwsze, czyli gra, która z całą pewnością pojedzie ze mną na wakacje, czy jakikolwiek inny wyjazd i która na niejednych wakacjach i różnych wyprawach małych i dużych już była, o czym świadczy mocno wyeksploatowane pudełko, jakie za chwilę zobaczycie. To gra, którą darzę dużym sentymentem, którą mam od wielu, wielu lat i która może nie jest grą idealną, ale ma w sobie kilka rzeczy, które strasznie lubię. Między innymi ma bardzo dużą dawkę negatywnej interakcji, granie, aby przeszkadzać innym, aby, wiecie, te przysłowiowe świnie podkładać. Jeśli lubicie takie gry, jeśli lubicie się tak w trakcie rozgrywek pobawić, to będzie to tytuł, na który warto zwrócić uwagę. Nie nowy, bo jak wspomniałam, już posiadam ją od wielu lat i doskonale sprawdza się na takich wyjazdach. Dzięki prostym zasadom można śmiało tą grą wprowadzać nowych graczy w świat nowoczesnych gier planszowych i w moim przypadku tak nie jeden raz było. Czas zdradzić, cóż to za tytuł. To gra Intryganci. Intryganci, czyli karcianka dynamiczna, szybka, nie potrzebująca zbyt dużo miejsca na stole gra, w której jest masę podstępu, masę spisku, masę, masę kombinowania i właśnie wcielania się, można powiedzieć, trochę w te postaci. Robienia tak, abym to ja miała niepowtarzające się postaci, abym wygrała, abym pozbywała się tych, którym się powtarzają na ręce, podkładała, tak jak mówiłam, przysłowiowe świnie innym graczom. Patrzenie na to, jak oni sobie z tym radzą, też jest całkiem przyjemne. Gra, która daje naprawdę, mnie daje bardzo dużo przyjemności i satysfakcji z rozgrywki i też dlatego, że jest ona szybka, dynamiczna. I to jest ten tytuł, do którego ja chętnie zasiądę znów i znów i może nie będę grała 10 partii pod rząd, natomiast kilka jak najbardziej mogę zagrać. Grywałam w nią bardzo często z rodzicami, grywałam ze znajomymi, którzy nie grali wcześniej w nowoczesne gry, sprawdziła się doskonale na niejednym wyjeździe. Jeśli więc nie znacie Intrygantów, serdecznie polecam. W moim przypadku z całą pewnością miejsce w walizce, torbie, plecaku, gdziekolwiek jadę, na Intrygantów się znajdzie. Pamiętajcie, moi drodzy, że ta moja dzisiejsza piątka i poprzednia piątka, czyli top lista gier małych, kompaktowych, mobilnych, może się za chwilę zmienić. To nie są takie sztywne tytuły, które zawsze tutaj będą. Poznaję nowe gry, również małe, szybkie, kompaktowe i czasami one mnie bardziej lub mniej zauroczą i gdzieś tam się znajdą wśród tej listy. A zdarza się i tak, że jadąc gdzieś zabieram duże pudło, jak na przykład ostatnio Zombicide i wówczas poświęcamy sobie wieczór czy też noc <laughs> na to, żeby zagrać w jedną dużą grę, która nie dość, że jest duża gabarytowo, to też potrzebuje dużo miejsca do rozgrywki. Natomiast ten odcinek, to nagranie jest dla tych, którzy szukają takich właśnie niedużych, małych, dynamicznych, szybkich gier kompaktowych. I tak wyglądałby mój wybór dzisiaj. Być może zmieni się on za miesiąc czy dwa. Natomiast myślę, że te pierwsze pozycje raczej są mało zagrożone. Ode mnie to wszystko. Wakacje jeszcze w dużej części przed nami, więc mam nadzieję, że ten materiał przyda Wam się. Jeśli poznaliście dzięki temu jakieś nowe tytuły, dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, jakie Wy zabieracie gry ze sobą, czy wyjeżdżacie tak, że macie sporo przestrzeni i miejsca, czy też raczej szukacie takich małych tytułów. No i cóż, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli materiał Wam się podobał, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to po prostu to zróbcie, bo wtedy nie przegapicie żadnego aktualnego materiału. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam fantastycznych wakacji, jeśli jeszcze nie byliście na wakacjach, a jeśli już byliście, to oto właśnie lista małych gier, które możecie zabrać na każdy wyjazd, jaki przed Wami. Dzięki ogromne, do zobaczenia. Cześć!